Panie Boże, przyjmij te wszystkie sprawy, które Tobie chcemy ofiarować. Złote serca macie, kochani, złote serca. Niech lecą. I kochani, mędrcy świata, monarchowie, dokąd zdążacie? Uwaga, do Betlejem? Jezusowi! Dokładnie. I kochani, przygotowujemy się do wyjścia, bądźmy cierpliwi. Nie popychamy się, nikomu nogi nie podstawiamy. Uśmiechamy się życzliwie, idziemy, korony trzymamy, serca rozpalone mamy.
Jezusa narodzonego zyćka witajmy, Jemu po kolędzie dary zyćka oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Oddajmy za złotą wiarę, cyjąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na sianie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Przyjmij, Jezu, na kolędę te nasze dary. Przyjmij serca dusze nasze za swe ofiary. Byśmy Cię samego kochali, jak swego kochali, jak swego Stwórcę na niebie. Byśmy Cię samego kochali, jak swego kochali, jak swego Stwórcę na niebie.
Myśmy cię samego kochali, jak swego kochali, jak swego Stwórcę na niebie. Myśmy cię samego kochali, jak swego kochali, jak swego Stwórcę na niebie.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Kochani, jesteśmy, dobrze, no to już, słuchajcie, mamy, przygotujcie to na hasło, żeby nas tutaj puszczono, bo jesteśmy gotowi, gotowi, gotowi.
Gwiazda
Ruszamy, ruszamy!
Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hej, zejno, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hej, zejno, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Łosiu Boże słudzą przy żłobie, przy żłobie, budzą, budzą delikatnej osobie, osobie. Hej, zejno, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hej, zejno, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli, kołysą o północy oblekli, oblekli. Hej, zejno, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hej, zejno, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem. Hej, zejno, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hej, zejno, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
Nie ma tronu.
Chodźmy, Zuzka, pod Kolanie. Widać Boga na tym sianie, który leży we Słubecku przy wołowi łosiołecku, przy wołowi łosiołecku. Który leży we Słubecku przy wołowi łosiołecku, przy wołowi łosiołecku. I oddali pokłon jemu po góralsku, po swojemu. Witaj, Jezu ukochany, w tej stajence pod Tatrami, w tej stajence pod Tatrami. Witaj, Jezu ukochany, w tej stajence pod Tatrami, w tej stajence pod Tatrami. Wraz z Jezusem i Maryją, który ludzkie ciało przyjął, co by został między nami na Podholu z góralami, na Podholu z góralami. Co by został między nami na Podholu z góralami, na Podholu z góralami. Teraz suczka zaśpiewajmy, Jezusowi pokłon dejmy, co by nie pogardził nami, został między góralami, został między góralami. Co by nie pogardził nami, został między góralami, został między góralami.